Ale byk.
Dobrze, później postawimy jedno na drugie ręcznie.
No.
Na kartonie piszę top, góra, top. A dlaczego tak jest? Bo że jak odwrócimy go do góry nogami, to to nam w ogóle się nie chce opaść do końca, tak starczy. Bo wyłazi ze środka, o. A tak spokojnie można sobie podejść, o, i wkładać. Pierwszy karton.
Pierwszy dzień rozładunków kartony.
Pierwszy karton, jestem tak zachrypnięty, że nie mogę mówić normalnie. Jak to wygląda? No powiem tak, trochę czasu trzeba, żeby coś tam zobaczyć. Wiecie, to jest drugi zryw, czasami się zdarzają liście takie troszkę gorsze. Przy wierzchołkach to będzie można pewno od razu w karton, bo wierzchołkowe liście są takie dość jednolite. <clears throat> A tutaj mamy troszkę taki drugi zryw, gdzie niegdzie coś się trafia, no. Trafia nam się troszeczkę tej...
Ale ten już jest przesortowany w tym kartonie.
Tak, trafia nam się czasami taka zgnilizna twardzikowa tutaj. No, także musieliśmy troszkę to odrzucić. Ale stwierdziliśmy, że nie będziemy tego więcej robić. Wkładamy wszystko i to idzie do przesortowania. No.
Co tam jeszcze było?
Czyli co, bierzemy tak.
Ale co chcesz, sznurki wiązał?
A po co to sznurki wiązać? No.
Nie obawiasz się utraty wilgoci?
Nie. Dawaj, dawaj, nie ma czasu.
Tak, ja na to!
Żadnych sznurków.
Ja bym powiedziała jeszcze lepiej, tak o, z jeża.
No tak jak zawsze, no. Raz jedną, raz drugą.
Sru, tak? Tak sru.
Tylko tu trzeba, kurde, jakiś taki podstopnik, no.
Kurde, kurde, jestem malutka.
Masz. Żeby to...
Dawaj, Artek!
Przynosi wieszaki.
Dobrze, ja idę po wieszaki. Będę nosił.
Zabieramy to. Nie wiadomo, czy to taki wrzucać do tego. Ładnie ustawiać to, żeby nie było krzywe.
No, tu, od razu. No.
Dawaj, masz, tutaj wyciągam ci wieszaki, bierz. Przy drzwiach był gorszy tytoń.
Artek, zamknij drzwi.
Już widzę, że to jest bardziej jednolity.
Ten mój nie, to nie.
Uuu, ty masz łapy. I w karton, i w karton, i w karton.
No też kładź tam, gdzie jest wolne miejsce.
Na środek. Raz. Tereska, jeden wieszak. Na jedno daj tutaj, na środek. Podziel się na pół i połóż raz jedną połowę i drugą połowę.
Ile już tu jest?
Będę ja to posuję.
Nie wiem, to trzeba liczyć. Trzeba przydeptać. Weź tam skocz. Pozaciąga się do magazynu.
Palcem już żeś ubił.
Masz ich 5.
Gdzie twój wentylator? Bo mi gorąco.
Wiesz co? Ja nie wiem, ja myślę, że to nie... Ja myślę, że nie przez ten wentylator tak się za...
Jeden popołudnie i już.
No, ale wzięło mnie. Jak dziada. Fajnie, żeby tak obrali. Bez żadnego sortowania.
W takiej postaci.
No.
No, fajnie by było.
On może tak odkładaj na taki ten, odkładaj na ten na później, wiesz? One są zawsze gorsze. No i taki stół trzeba zrobić, wiesz? Taki stół trzeba zrobić. Później może jeszcze obłożyć siatko, bo jak załóżmy będą spody.
Oj tam, oj tam, kurnia ma, to nie mają maszyny.
Chociaż ja część spodów po prostu już związałem.
Jak ci się ten rozładunek podoba? W ten sposób?
Jak zachowa się wilgoć do takiego, oj, wstępnego przesortowania, to będzie dobrze.
Gorzej jak się nie zachowa.
Bo wiesz, słuchaj, dużo czasu co było? No to się sprzeda jeden rok suchy. Co było zawsze? Że musieliśmy nawieźć do suszarni, nawilżyć go. On był bardzo zgnieciony. To wszystko trzeba robić tam. Tam trzeba będzie wyjeżdżać przyczepo, wyjeżdżać wszystko. Na drugi rok się ułoży kostkę. Będzie się ganiać po kostce.
Kochająca się rodzina w akcji.
Patrz.
O! <laughs>
Patrz. I rób dobrze. A nie chochmę. Weź dziel, podziel se na dwa.
Ej, dobra, żartuję, świetnie jak wierzletnie.
Raz jedno, raz... <clears throat> Ile było wieszaków? Zobacz, jak robi profesjonalista.
Coraz gorzej.
To trzeba wiedzieć, ile tego wszystkiego jest. Jakoś trzeba tak liczyć. Albo przynieść 18.
Może nie wynosić od razu?
Może nie wynosić, tylko znaleźć 18, znaleźć i dopiero wynieść.
Trzeba opatentować procesy.
Tak. Bo tak nie wiadomo, trzeba przeliczyć, by było...
No ja widzę pod nogach moich, że tu jeszcze wejdzie. Tu jeszcze nie ma 18.
Ile jest? 2, 4, 6. Tu mam 6.
A tam ile? 32.
O.
Czy jeszcze 4? No i tak wejdzie. Tak widzę, czuję po nogach. Bierz, idziemy. Bierz. Pach, pach, 15 minut i karton zrobiony.
Jeszcze jeden, tak?
No tak. To jeszcze ma jeden wejść. Trzeba, to ja wskoczę to. Trzeba było taką deskę na całość.
No właśnie, trzeba takie zrobić, żeby to...
Żeby nie przesuwać sobie ją.
Jak ci się twój wózek podoba?
Dobra, tylko trzeba jeszcze dopracować go tutaj. Tutaj ten siłownik, znaczy podnośnik. No i rączka jest całkiem do dupy.
No.
O, ale tu jest dość manewrowy.
Zaraz pokażesz go.
Nic nie będę pokazywał.
No pokażesz, pokażesz.
Rączka jest krzywo zrobiona.
Tu też tak się przeplata? Nie, normalnie już.
Nie, tak, no bo to przecież musi być jeszcze. Znaczy to tak trzeba było zrobić. Te sznurkiem chociaż związać.
No to tą tasiemką, tak.
No. No dawaj tę tasiemkę. Ja nie wiem, jak to robić. Najwyżej ją tylko zwiążę. Daj, bo musimy drugi, następny karton.
Już, zobaczysz.
I na górę.
Już.
Zaraz go chycimy i postawimy tu. Jarek Ogarek to też nawet jak sika to pewno w rękawiczkach, kurwa.
Na pewno, na co ty myślisz?
Kurde, ta miękka tasiemka to naprawdę kant dupę rozbić można. Po prostu trzeba było wcisnąć i to wyciągnąć to. O.
Chodź, później. Nie ma czasu.
Co się dzieje?
Idziemy, nie ma czasu zaś.
Coś znowu pił.
Zawsze.
Tam ten karton podnosimy. Jeden na drugi kładziemy. W trójkę damy radę. No. Widlaczka jeszcze nie ma.
No dawaj.
Karton się od spodu otwiera i się zaczepia.
To nic.
No.
Jak przesuń.
No już jest równo. Podniesiesz tyle?
Nie wiem. Dobra, pchaj to.
No pcham, pcham.
Takie mięśnie.
3, 6, 7, 8. Nie, 7.
Proszę was, dajcie mi spokój. Dajcie mi k***a żyć. Dajcie mi normalnie umrzeć.
6 kartony to masz! No ciemno, jak w dupie nic nie widać.
O, patrz.
Jezus, zaraz ogień ci pójdzie z tyłka.
Niech mi ktoś kurczę powie, że te kartony...
Rewelacja, rewelacja.
Jak fajnie?
Nie.
Czemu?
Niedoprecyzowane te.
Objętościowo duży. Jak to ma się wejść wszystko?
Duś młody.
No więcej nie wejdziesz, przedłużę go jakoś.
10, 12, 14, 15 tylko?
15. 15 siedzi.
Kurwa.
No to jeszcze 3 bym musiał wejść, a już ten karton pęka. Wysech trochę.
Może zamknij może te wrota tam na razie.
No i widzisz, ten zwijak się przyda, bo ona się chce kręcić. Targaj.
Po drugiej stronie treska.
Zaraz muszę jeszcze wsunąć.
No.
Mhm. Weź podnieś jeszcze na środek, przesuńmy. No u mnie jest. No i teraz patrz. Wciskam, zaczynam stąd. No też trzeba nauczyć się odległości wymierzać. Tak, tak. I ten koniuszek tutaj, o. Wkładam tu. No i do przodu. Nie, nie, tak dobrze. O. O, teraz.
No i?
Jeszcze myślisz?
Dobra, dobra, starczy, starczy, bo pęknie.
No i teraz, o, wciskam i to mam wyciągnąć. Albo odetnij to. I tyle w temacie.
No i chuj.
I mamy zrobione. Na magazynie pracowałem.
Ale mi gardło piecze. O Jezu.
O. Napinacz do taśm PP. Napinacz bandownica. Napinacz bandownica do taśm PP. Tak to się nazywa. Linki w opisie będą. Na Allegro kupione. Patrz. No fachowiec. Weź tam przytrzymaj tak, żeby mógł to wcisnąć. Już jest.
Widzisz, jakie wygodne?
Weźcie, przynoście, tak mnie piecze gardło.
Co się stało? To zimne piwo, co?
Prawda, nie wiem.
Zimne rękawiczki.
Wszystko rękawiczki, no. Pizdryczki. Wy tylko o rękawiczkach myślicie.
No Artek, przynoś te wieszaki. Hmm? Hmm? Nieś. Proszę bardzo. No już kończymy, Boże, chwila, moment i już idziemy wszyscy do swoich zajęć.
Jeszcze dwa.
Jak wózeczek?
Powiem ci, że trzeba może będzie te większe koła dać tutaj. Na wózku, bo to jest...
No tak.
Aj, to są koła cierne, tak zwane, ale lepiej było dać na łożyska po prostu.
No nie zabieraj mi tego, bo chcę ugniatać.
Trzeba dać na łożyska, wtedy lepiej chodzą. No. Jedno koło ma wytrzymałość 300 kg, tamte większe 500 kg. To chyba z przyczepki podporowe są. Chyba wstawię te większe, wtedy wózek leciutko się podniesie do góry. Wiesz?
No tak.
Jeszcze muszę tutaj to sprawdzić, tu też jest cierne. Czyli oś, jakiś teflon.
Czyli dobrze ci mówili, do dupy te kółka.
Nie są do dupy. Uważam, że jest lepszy jak ten. No manewrować, byłem tam pod suszarnią. Jeszcze pokażę. Może w następnym rozładunku, bo muszę tę rączkę lepsze zrobić, ona jest za słaba. I wszystko jest dobrze, siłownik jest za mały, powinien wyżej podnosić. No. Zrobiłem to, co mogłem zrobić. No, jeszcze będzie zrobiony chwytak. No tutaj ktoś podesłał film. Może zrobię taki sam.
Spodobał ci się?
Jest łatwiejszy od mojego. Mój wymaga precyzji, myślenia kwantowego, tylko to zrobię troszkę tak na szerzej. Spróbuj to zrobić szerzej i w dwóch miejscach, żeby były wkładane, żeby ten karton, kurde. Ale gardło mi piecze. Żeby ten karton był bardziej stabilnie podnosić go. No i oczywiście też mamy wyciągarkę. Dawniej kupiona, ona miała być do czego innego, ale tak została, ale ona jest dobra. No.
Dobrze.
I tu też trzeba będzie jakąś suwnicę zrobić. Pasowałoby też suwnicę zrobić, prawda, tutaj. Założyć 1, 2, 3, bo tutaj ja widzę w magazynie powinno wejść 3 kartony do góry. I tak trzeba będzie magazynować, no. Troszkę więcej czasu schodzi na takie...
Pierwszy dzień kartonów jak oceniasz? W skali 0-10?
Nie wiem, powiem, że...
No tasiemki najlepsze są.
No fajnie się ściąga profesjonalnie. To chyba nam Unia dała, tak? Pisałeś wniosek do Unii, żeby nam to przysłali, no.
Tak, tak. Tak, panie beneficjencie.
No właśnie, my to wszystko mamy z Unii. A słuchaj, napisałeś wniosek na przyczepkę?
Oczywiście.
No, słuchaj, to ma być na tandemie. Rozumiesz, wiesz, ja ci pokażę później wymiary. Ma być niebieska plandeka i gwiazdki. No.
Oczywiście. Nie za mało miejsca?
Gdzie?
No, w magazynie tutaj naszym przeładunku.
Słuchaj, my tutaj...
Powiem ci, że się nachodziłem.
Ale zrozum to, że ta suszarnia jest paskuda, nie dość, że tak.
Z tymi wieszakami. No, ja wiem. My dziś mamy na otwartym przestrzeni.
Pada cały dzień deszcz. My byśmy mogli zrobić tam.
Zgadza się. Oczywiście.
Ale każdy...
A tym wózeczkiem naprawdę przetransportujesz? Przez tą trawkę?
Oczywiście, oczywiście.
I przez ten próg?
Przejdę wszystko.
Przez ten próg?
Pewnie. Tylko muszę wyżej podnieść widły.
Okej. Dobra.
Jest wszędzie, będzie tego. Dopracuję sobie tutaj.
Podnośnik będzie jutro, ten drugi.
Dopracuję sobie ten i może coś zacznę robić te kleszcze do podnoszenia.
Czy ten filmik, co ci pokazałem, pomógł ci troszkę w wizji?
No ułatwił. No nie... Ja chciałem to troszkę inaczej robić.
Zapytam się właściciela, który mi podesłał, czy mogę go wrzucić tu.
Tylko ja to zrobię jeszcze lepiej. Dopracuję.
Dobrze.
Dodam troszkę. Dodam troszkę.
Jak ty to nie oceniasz dzisiejszy?
Nie, ładny jest. Nie powiem.
Ale do sortowania? Niekoniecznie.
No gdzie nie, gdzie mówię, trafi się ten, taka zgnilizna. O, to i to trzeba po prostu wyłamać to się wrzucić. No. Trafia się, gdzie niegdzie.
Dobrze.
Dobra, daję, daję, nie przestaję. Zrobimy tutaj skos na podejściu tutaj.
Ja już widzę, że się tylko uszarpie człowiek i się umęczy.
Jest dobrze. A tam.
Ach, jak masz zdrowie, to widzę, że ktoś na rentę szybciej chce.
Ale nie o to chodzi. Na rogach upychać, żeby twardo stało. Ile tam mniej więcej jeszcze zostało? No powiem ci, co się narobić, tylko powiem ci jedno.
7, 8, 9, 10, 20, 21, 21.
Później do magazynu też muszę się...
Tutaj jest 16, 23, czyli dwa pudełka jeszcze.
23?
Tak.
Tak trochę, aby zamknąć. Może ja tu tak rękami troszkę. No. O, widzisz?
Ona to mam prasę, no tam jest pracownik.
No weź tą taśmę ktoś, no proszę, zmiłujcie się, no.
A widzisz, jak się ktoś nie domyśli fajno?
No bo, ale tak, żeby się nie plątała, żeby się nie kręciła.
Dobra.
Idź, idź, zejdź, zejdź. Zejdź, patrz, patrz jak to się, patrz jak to się...
No.
O, patrz. Widzisz?
Dobra. Dobra.
Tu.
No i chciałbym, żeby się wypsnęło, wiesz?
Nic się nie wypsy. O. Wciskam i wyciągam. O i jest. Dawaj jeszcze jedno.
Kur...
No, silny jestem. No, no, no. Kolejne pudło.
Co jest?
<laughs> No, tato strzeliło. <laughs> Chodź, zdejmę rękawiczki. Chodź, dawaj, dawaj, chodź jeszcze.
Boże.
No trzeba nauczyć się odległości prawidłowych, no.
Dobra, ty silny podnóż, ja będę tego myśliwy.
Myśleć trzeba. I tu. No i ten miękki potrafi się rozwarstwić, bo jest taki kurde miękki.
Coś nie wiem, może nie...
Wciskam, puszczam, naciągam teraz tu i napinam.
Jeszcze.
Starczy, bo tu się spiera, wiesz?
No i tutaj o, wyciągam.
Bo wtedy zatarłeś tutaj, wiesz? Za mocno.
No i już jest dobrze.
Dobra, chodź. Bierzemy karton, kładziemy tu i wjeżdżamy do magazynu.
Ty z Artkiem pójdziesz tu, a ja tu, bo tu widzę, że Artek już pękał tam.
Tak daleko się postawili do pudełka?
Boże, co to dla nas, tytanów, kurczę!
Patrz, co my tu robimy.
No. Paluszki?
Ja będę dopingować.
No. Ja nie mam palców jeszcze.
No ja już trzymam.
Czekajcie, ja jeszcze nie.
No.
Jeszcze nie.
Woli też tak robił?
No. Dawać, kurde! Oj, Boże. Ach, jak leciutko!
P.
Tylko kartony!
A.
Nie ma to jak karton.
Jak ja mówię na początku?
Tato, tutaj tasiemki przynajmniej 3.
Co się dzieje? Dobrze, dobrze jest. Tylko muszę <coughs> pchać.
Dasz radę? Pchać? No to pchać. Elegancko. Widzisz, tego nikt wam nie pokaże. Jak karton złożyć.
Przynoś się ten.
Artur, dawaj, ty to nosimy. Ja wyłączę na razie kamerę. Daj mi mikrofon, nie będzie ci się tak pałętał.
Bierz to.
No patrz, ten już ładny jest. No.
Chcę zobaczyć, ile jest i ci dać.
10, 11, 12, 13 tu. Jeszcze 3 powinno wejść, ale chyba nie wejdzie.
Daj spokój.
Idę stale na to.
Wejdź.
A ile jeszcze zostało? 7, 8, 9 tam jeszcze jest dziewiąty.
Nie wiem. Kurczę, 4 godziny, 4 osoby, jedna suszarnia. Wiecie co?
Dziękuję, dobranoc.
No. Karton, Boże. Karton, słuchajcie, 4 godzin, 4 osoby. No 3. Gucia można połowę liczyć. No tu trzeba jeszcze dopracować, bo tu nie... No czym bym, paleciakiem bym tu wjechał? No dobra, tu bym paleciakiem jeździł.
Żukiem!
A, tym, no, tym bym, pewno wiesz, jak mnie ktoś mówi, że ja bym tym tu operował i tam bym pojechał pod same ten... <coughs> Tę szopę, no pięknie, wiecie, no macie orientację naprawdę, kurde. Widzisz, ja to robię, w dwie osoby robimy, rozładowujemy, czyli wiążemy sznureczkiem i w ciągu 2 godzin, dwóch, tam czasami mniej. Dwie osoby jest tylko potrzebne. Wyciągamy z suszarni, kładziemy tam na wyznaczonym miejscu.
Ale to można zostać magazynu.
Dobra, okej. Można jeszcze doliczyć, nie wiem, pół godziny, to co przywożę później sobie na drugi dzień rano, przywożę sobie transporterem tutaj i układam w magazynie. No to dobra, to 3 godziny, dwie osoby. To pracowało 3 osoby, no w 4 godziny. No trzeba dopracować wszystko. Ale projekt jest dobry, uważam. <clears throat> Dobra, już starczy tego jęczenia, stękania.
Także do następnego. Może będę zdrowszy. Może coś wam poopowiadam. <laughs>